Maciej Meller, czyli muzyk grający obecnie w zespole Riverside, zaprezentował w Inowrocławiu swój solowy krążek w wersji akustycznej pod tytułem Zenith Acoustic. Właśnie, może zacznijmy nie od płyty, ale od samego wydarzenia. Dlaczego zdecydowałeś się zaprosić tutaj tych, którzy wiesz, że są związani z tą muzyką, lubią tę muzykę i zorganizować taką imprezę, w cudzysłowie, w naszym mieście?
Przy poprzedniej płycie nie udało się zrobić tego typu wydarzenia, ponieważ była sytuacja taka, a nie inna, związana z epidemią. Troszeczkę zatęskniłem do takich kontaktów żywych z publicznością i razem z wydawcą wpadliśmy na pomysł, żeby zorganizować w naszym mieście tego typu spotkanie połączone z promocją płyty, tym bardziej, że płyta jest bardzo mocno związana z Inowrocławiem z racji występu wielu muzyków z naszego miasta i myślę, że to się fajnie wpisuje w taką sytuację.
Starosta powiatu inowrocławskiego, panią Ewę Wicersejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego, panią Elżbietę Winiarska-Grabowską.
Właśnie mówi się, jakby nie patrzeć tutaj, jakby nie słuchać, to jest to lokalne wydarzenie, bo mamy na tej płycie brzmienia naszych znanych inowrocławskich muzyków.
Dla osób zajmujących się twórczością artystyczną.
Tak jak ty mówisz, to jest nasza duma z Kujaw, moi ziomkowie.
Stowarzyszenie to Stowarzyszenie Autorów 2X, Fundusz Popiestala i Fundusz Promocji.
Czy przymierzając się do stworzenia tego akustycznego albumu, od razu wiedziałeś, że zaprosisz naszych inowrocławskich muzyków?
Dzisiaj jesteś tu Państwa, jakże pięknie, także cieszę się, że będę mógł z Państwem też miał być akustycznie.
Jak zacząłem o tej płycie myśleć w kategoriach większego składu, a nie tylko człowiek z gitarą i wokalista, to od razu moje tropy powędrowały na przykład do Jacka Mazurkiewicza, do Łukasza Woliwkowskiego, Zbyszka Florka, Jacka Zasady z Quidamu, Pawła Hulisza, który jest inowrocławianinem, ale już teraz w Gdańsku, świetny trębacz, Piotrek Rogusz, nauczyciel ze szkoły muzycznej w Inowrocławiu.
Zenit, czyli siostra pierwszego albumu. Maciej Meller to również muzycy, którzy towarzyszą Maćkowi, to muzycy, którzy wystąpili na Zaczęliśmy nagrania z chłopakami, to już wiedziałem, że się robi. Był taki moment kryzysu, że zacząłem robić jeszcze inną swoją rzecz, jakąś, tak troszkę straciłem.
No chyba tak. Chyba Inowrocław był od razu jakoś.
I podczas prób okazało się, że bardzo fajnie się sprawdzają w takim anturażu.
Jaki jest wkład naszych muzyków? Na ile im pozwoliłeś, żeby sobie poszaleli?
Zarejestrowaliście to. W związku z tym postanowiłem jakoś tak się nie boksować już z
Ja wiem, że to nie jest zwykłe granie bez prądu. To też był taki zamysł.
Wiesz, to chyba fajnie by było ich spytać o to, na ile im pozwoliłem.
tą wizją. Zawsze mi się podobały pełne akustyczne dźwięki z płyty wyjścia.
Wydaje mi się, że swoboda była duża.
Kiedy pojawiła się pierwsza myśl o płycie solowej, to ja sobie od początku...
Starałem się tylko nakreślić jakieś ramy, o co będzie nam chodzić w tym wykonaniu.
Jest jakiś człowiek wędrujący dla pierwszej on
Zrobiliśmy ze Zbyszkiem Florkiem aranżacje, ale one były tylko wskazaniem jakiegoś kierunku, wydaje mi się. Pewne rzeczy chcieliśmy nacisnąć, żeby były tak, jak miały być, ale generalnie bardzo dużo swobody było chyba.
Jest to pierwsza płyta, tak? Moja debiutancka. Ukazywała Włocławek
Na pewno w partiach solowych była pełna, pełna dowolność i cieszę się, bo to jest zawsze takie, lubię jak jest rodzaj jakiegoś takiego zaskoczenia, jak ktoś zagrał na przykład moją piosenkę.
Kujawy. I będziemy Paweł Hulisz, inowrocławianin, ale od wielu lat Gdańsk.
I były takie momenty?
Innej sylwetki nie ma tutaj.
Oj, bardzo było. Bardzo dużo było takich momentów. Piotrek Rogusz na saksofonie zaczarował, Paweł Hulisz na flugelhornie piękne rzeczy pograł.
Natomiast wydaje mi się, że to może to nie jest tak, że Maciek po prostu zrobił solową płytę
Jacek Zasada na flecie, bardzo miło było usłyszeć znowu kompana z Quidamu, także bardzo fajne doświadczenie.
zupełnie.
My nie mieliśmy szansy, żeby porozmawiać o samym albumie, to też chcę zapytać o klimat tej płyty. On doskonale się wpisuje w obecny klimat, jaki mamy za oknem. Dobrze wyjść na spacer albo dobrze posiedzieć wieczorem i posłuchać takiej muzyki. Muzyka refleksyjna, skłaniająca do przemyśleń, ale jak sam wcześniej powiedziałeś, ona też wyrasta z takiego rozterkowego myślenia 40-latków.
Tak, to na pewno w warstwie tekstowej. Powiem szczerze, muszę się mierzyć trochę z takim doświadczeniem. Dochodzą do mnie recenzje zwrotne jakby tej płyty, wrażenia i niestety <laughs> dużo osób, albo stety, mówi, że ta wersja Zenita im się bardziej podoba od tej elektrycznej, ale może to jest efekt świeżości, tak przynajmniej próbuję sobie tłumaczyć, bo ja bardzo lubię obie wersje. No tak, płyta, akustyczne granie chyba z założenia ma tendencję do wpisywania się w aurę jesienno-zimową, wieczory z lampką wina i tak dalej, kominek, tego typu sprawy. Myślę, że ta płyta też doskonale się odnajdzie, ale szczerze mówiąc mam nadzieję, że jednak w innych porach roku też będzie jej przyjemnie posłuchać.
Nie wiadomo, jaką będziemy mieć pogodę. <laughs> A chcę jeszcze zapytać o inspirację. Ty nie sugerujesz się, znaczy nie odpowiadasz od razu, że sugerowałeś się muzyką danego zespołu. Po prostu kilkadziesiąt lat słuchasz tej muzyki i ona w tobie siedzi, to potem jakoś wypływa.
Wiesz, ja już chyba taki etap słuchania płyt i takiego czerpania bezpośrednich inspiracji mam dawno za sobą. Gdzieś ta muzyka, którą nasiąkałem, ona po prostu gdzieś we mnie jest, w jakimś takim DNA moim i korzystam z tego już tak nieświadomie, bezwiednie jakby. I oczywiście tutaj też pewnie słychać jakieś inspiracje. Na pewno chciałem zawsze zrobić rzeczy w stylu akustycznych płyt Davida Sylviana albo Talk Talk późnego. I niektórzy mówią, że to troszkę słychać, więc pewnie tak, ale nie, robiąc tą płytę w ogóle nie myślałem o tym, żeby zabrzmieć jak ktoś, tylko chciałem, żeby te piosenki zyskały jakby jakiś inny walor, żeby pokazać je od innej strony, troszkę wywrócić na lewą stronę tą muzykę.
Też trzeba powiedzieć o wsparciu. Dostałeś też wsparcie z Urzędu Miasta, tak? To był twój projekt artystyczny zgłoszony do tej dotacji miejskiej, tak?
Tak, dostałem dofinansowanie ze środków miasta na stypendia w zakresie działalności artystycznej od prezydenta miasta.
Dostałem oczywiście wsparcie też od pani Elżbiety Piniewskiej z Urzędu Marszałkowskiego, przewodniczącej Sejmiku. Ale też trzeba powiedzieć, że otrzymałem kolejne wsparcie z ZAiKS-u, którego jestem członkiem, z Funduszu Popierania Twórczości i ze Związku Artystów Wykonawców STOART, który wsparł wydanie wersji winylowej, która się ukaże za jakiś czas, bo dzisiaj takie terminy niestety długie.
To gdzie na dzisiaj można posłuchać tej muzyki?
Dzisiaj można posłuchać na moim Bandcampie, a kupić płytkę można sobie w sklepie F.A.R.N.A. Records. Trzeba dodać, że to jest kolejny akcent inowrocławski, bo to jest pierwsza chyba w tym mieście firma wydawnicza, która wydała moją płytę i w ogóle jakąś płytę. Także mamy kolejny powód do dumy. Wydaje mi się, że znalazł się ktoś, kto chce jakoś tą działalność artystyczną prezentować i przekazywać gdzieś dalej. Także F.A.R.N.A. Records Inowrocław, zapraszam na zakupy.
Muzyka z tego albumu została odtworzona z winylowego test pressa na audiofilskim sprzęcie. W spotkaniu wzięli udział również inowrocławscy muzycy, którzy zagrali na wspomnianym krążku. Rozmawialiśmy też z Łukaszem Oliwkowskim, który na wspomnianym albumie zagrał na perkusji. No właśnie, takie pierwsze pytanie, na ile wam pozwolił Maciej Meller, jeśli chodzi o wasz udział na tej płycie?
No ten margines swobody był dość duży. Mieliśmy wprawdzie naszkicowane pewne sugestie ze strony Macieja, również Zbyszka, czy ja jako przedstawiciel sekcji rytmicznej razem z kontrabasistą. I chyba najważniejsza praca polegała na tym, żeby wydobyć brzmienie typowe dla akustycznej płyty, czyli w moim przypadku trudno się mówi w ogóle o dźwiękach instrumentów perkusyjnych, ale jeśli powiem, że to miały być brzmienia szumiące, piaszczyste, ciche, melancholijne, okrągłe i bez punktu, to wydaje mi się, że to jest to, na co Maciej zdecydowanie pozwolił przy nagraniu tej płyty, a przez to ona nabrała też jakichś rysów, jakiegoś charakteru.
Jak wyglądała współpraca? Mieliście sporo czasu, żeby zrealizować ten projekt?
Czasu nie było za dużo i właściwie to była jednorazowa sesja w studiu Zbyszka Florka. Ale no, tam jest na tyle ciekawa atmosfera, że właściwie udało się tę płytę za jednym podejściem nagrać, a dzięki temu też się osiąga pewien taki punkt energetyczny, to znaczy jeżeli płytę się nagrywa, tak jak Pink Floyd nagrywał na jachcie na przykład przez miesiąc, to ta płyta oczywiście jest dobra, ale z drugiej strony nie wiem, czy udaje się uzyskać ten taki flow energetyczny, tak jak to bywa, tak jak tutaj jest. Jezu, porównałem płytę Pink Floyd <laughs> do Zenith, przesadziłem.
Duży wkład w brzmienie albumu miał także Zbigniew Florek. No, trudno sobie wyobrazić współpracę taką lokalną, mocno lokalną. Skoro Maciej Meller chce stworzyć akustyczną płytę, to musi być Zbigniew Florek, prawda? I tak to wyglądało?
No bardzo mi miło, że tak mówisz. No wiadomo, z Maciejem się znamy mnóstwo lat, z czasów quidamowych. Także tak, no tak jakoś naturalnie to wyszło, że zwrócił się z propozycją współpracy do mnie i współpracowaliśmy razem, tak jest.
To brzmienie, akustyczne brzmienie różni się od tej oryginalnej płyty. Tutaj też jest twój bardzo duży wkład, o czym mówią recenzenci nawet.
No, zacznijmy od tego, że ja tą płytę rejestrowałem w studio swoim, więc od tej strony chociażby tak, ten wkład jest. No, oczywiście też swoje partie nagrałem na fortepianie. Jeden utwór z płyty Halfway przearanżowałem. Maciek dał mi wolną rękę, dał mi tylko ścieżki wokalu i powiedział: rób co chcesz i tam sobie trochę poszalałem akurat przy tym utworze. Także tak, no, mam nadzieję, że przyłożyłem swoją cegiełkę do tego, jak ta płyta wygląda i jak brzmi.
Jak się razem wam współpracowało na tym lokalnym polu?
Super, bo to w ogóle świetny pomysł był Maćka, że postanowił postawić na muzyków z Inowrocławia. No, mi z Maciejem to się współpracuje świetnie, no ale to jakby też ze względu na to, że znamy się, jak to się mówi, jak łyse konie po prawie 30 latach w sumie współpracy. Fajnie, że pojawił się na przykład Paweł Hulisz, to jest nasz stary znajomy, z którym kiedyś też graliśmy lata temu w takim zespole Ogrodnicy, to lata 90. jeszcze. Bardzo miło było się spotkać z nim na przykład, bo nie widzieliśmy się mnóstwo lat i też świetnie zagrał. I tak jak powiedziałem, to był bardzo fajny pomysł, żeby, i jak się okazuje, no, wachlarz muzyków naszych tutaj lokalnych inowrocławskich jest niesamowity i każdy, wydaje mi się, że świetną robotę wykonał.